Pokaż mi drogę, którą chcesz podążać. Czy wybrałeś tą właściwą, czy po dobre znowasz? Nie oszukuj się, nie okłamuj mnie, lepiej powiedz, że przebudzisz się.
Mam przekonanie, że jeśli nie wszyscy, to prawie wszyscy tutaj zgromadzeni jesteśmy w tym miejscu, dlatego że bardzo mocno w naszych sercach pragniemy oglądać, jak Pan Bóg działa w naszym kraju. Że ta tęsknota, to pragnienie przerodziło się w pasję, że jesteśmy gotowi na wiele rzeczy, żeby widzieć, jak Bóg zbawia ludzi, uzdrawia, uwalnia w naszym narodzie. To, co chcemy zrobić teraz, przygotowaliśmy najlepiej, jak potrafimy, starając się dobrze zrozumieć, czego Pan Bóg od nas oczekuje. I żebyśmy mogli razem to zrobić, chcę kilka rzeczy wyjaśnić. Ja poproszę, żeby w tym czasie może już moi przyjaciele weszli na scenę, a może ktoś z muzyków do tego keyboardu zasiądzie. Po pierwsze, nie będziemy teraz próbować modlić się modlitwą pokutną, modlitwą utożsamienia się z popełnionymi grzechami. Mamy przekonanie takie, że to, co Pan Bóg przez Alinkę powiedział, oznacza, że było wiele takiej modlitwy w różnych miejscach. W tych bardzo znanych i w tych mniej znanych wielu ludzi modliło się, pokutowało przed Panem Bogiem, wyznawało popełniony grzech. I że coś się dopełniło, że Pan Bóg powiedział, coś się dopełniło. I naszym zadaniem dzisiaj jest ogłosić uzdrowienie naszej ziemi. Zdumiewające jest to, jak wiele dostaliśmy potwierdzeń tego, że to jest właśnie ten moment i że to mamy zrobić. Nawet wczoraj, w przeciwległym końcu Polski, grupa ludzi modliła się o nasz kraj. I między innymi odebrali coś takiego, że my tutaj, zgromadzeni w Legnicy, zbudowaliśmy ołtarz, który podoba się Panu Bogu i który w podobny sposób zadziała, jak to było za czasów Dawida, kiedy była zaraza. I on postawił ołtarz i złożył tam ofiary. I jest Słowo Boże w drugiej księdze Samuela mówi, ziemia została uzdrowiona i zaraza powstrzymana. Ludzie przestali ginąć.
Kiedy to będziemy robić, chciałbym was zachęcić, żebyście nie tak bardzo zwracali uwagę, jak to będzie wyglądać, ale żeby na ile tylko potrafimy, nasza uwaga była zwrócona na tego, który jest początkiem i końcem, bez którego nic nie miałoby sensu, bez którego cokolwiek byśmy zrobili, byłoby to żałosne. Na Jezusa Chrystusa. Tak naprawdę to On się liczy. Tak naprawdę to jest sprawa mocy Jego krzyża, tego życia, które On poświęcił, które On oddał. I to będziemy ogłaszać. I tylko na to możemy się powołać. Zrobimy to w ten sposób, że będziemy ogłaszać modlitwą, którą też starannie przygotowaliśmy, uzdrowienie dla naszej ziemi. Myśleliśmy na początku, żeby ziemia była przewieziona z wielu różnych miejsc w Polsce, ale doszliśmy do przekonania, że jakieś będą pominięte, więc zdecydowaliśmy, że będzie to ziemia z czterech krańców naszego kraju, z północy, południa, wschodu i zachodu i trochę ziemi z centrum Polski. Jeżeli ktoś z was, słysząc o tym planie, przywiózł ziemię i jest tutaj ze swoją ziemią, w czasie, kiedy będziemy tą ziemię, którą mamy na scenie, wysypywać do tego pojemnika i ogłaszać symbolicznie nad tą odrobiną ziemi uzdrowienie dla polskiej ziemi, weź tą ziemię, którą masz ze sobą, podnieś ją i przyłącz się do modlitwy. Jako przywódcy, którzy wierzymy, że Pan Bóg dał nam odpowiedzialność, będziemy ogłaszać pewne rzeczy, ale ostatnią część modlitwy wypowiemy wspólnie. Poprosimy was wszystkich wtedy, żebyście się przyłączyli, żebyście razem powtórzyli tą modlitwę. I szczególnie tą ostatnią część zachęcamy, żeby wracając do swojego miejsca, do swojego miasta, do swojej wsi, do swojego regionu, żeby wrócić tam z tym samym ogłoszeniem, z tym samym ogłoszeniem Bożego błogosławieństwa, ogłoszeniem Bożego uzdrowienia. To jest ciężar, który przekracza nasze możliwości, ale my go nie musimy dźwigać, dlatego że Pan Jezus zabrał go na krzyż. On już to uczynił. To jest akt proroczy. Jeżeli ktoś nie ma przekonania, możesz w tym nie brać udziału. Ale jeżeli Pan Bóg porusza twoje serce, Stań razem z nami przed Jego tronem, w świadomości wielkiej ofiary Pana Jezusa Chrystusa. I po prostu zwyczajnie powołaj się na to, co On uczynił, co jest też nadzieją i wybawieniem dla naszego kraju, dla naszej ziemi, dla naszego narodu. To jest ważny moment. Ja proszę, żebyście też może wstali. Chcę was trochę zniechęcić do robienia zdjęć. Darujcie to sobie. Ja chciałbym zachęcić wszystkich, aby w tym momencie skupić się na tym, że stoimy przed świętym Bogiem. Jeśli dobrze usłyszeliśmy to, co On do nas powiedział, to jest niesamowicie ważne i wielkie, i potężne. Pan Bóg powiedział do nas teraz, teraz coś się wypełniło. Coś, na co tak długo czekaliśmy, o co tak długo wołaliśmy. Zaczyna Jurek.
Boże Ojcze, jesteś Panem nieba i ziemi. Uwielbiamy Twoje imię. Wywyższamy Twoją świętość. Wyznajemy, że Jezus Chrystus jest naszym Panem, Zbawicielem. Ogłaszamy nad sobą i nad naszymi rodzinami ochronę świętej krwi Jezusa Chrystusa przelanej na krzyżu. Wyznajemy, że na naszej polskiej ziemi została rozlana ogromna ilość niewinnej krwi, w tym szczególnie Twojego umiłowanego ludu. Ta ziemia została bardzo zbezczeszczona niewinnie przelaną krwią.
Wierzymy, że z powodu Twojej świętości nie możesz się w pełni poruszać po polskiej ziemi, ponieważ mówisz w swoim słowie: nie bezczeście ziemi, w której mieszkacie. Krew bowiem bezcześci ziemię, a ziemi nie można oczyścić od krwi, która na niej została przelana inaczej, jak tylko krwią tego, który ją przelewa. I nie zanieczyszczajcie ziemi, w której mieszkacie, w pośród której i ja mieszkam. Wierzymy, że tylko krew Bożego Syna, Jezusa Chrystusa, jest w stanie oczyścić tę ziemię.
A oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego. Jeszcze raz to chcę ogłosić. Wierzymy, że tylko krew Bożego Syna, Jezusa Chrystusa, jest w stanie oczyścić tę ziemię. A oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego.
Dlatego wołamy: Panie Jezu, niech Twoja święta krew oczyści tę ziemię na północy i na południu, na wschodzie i na zachodzie i w centrum naszego kraju.
Niech Twoja chwała stąpi na tę ziemię. Niech się objawi nad polską ziemią. Niech Twoja świętość poprzez potężne poruszenie Ducha Świętego rozleje się po całej tej ziemi w potężnym przebudzeniu, aby Twój Kościół zajaśniał pełnym blaskiem Twojej chwały.
A teraz wszyscy razem będziemy wołać, zaraz tekst się pojawi na ekranie. Wszyscy głośno mówimy. Prosimy, Ojcze w niebie, błogosław tej ziemi, by mogła rodzić owoce. Przywróć jej urodzaj plonów i dobrobyt. Daj nam schowane w mroku skarby i ukryte kosztowności naszej ziemi. Ogłaszamy Twoje błogosławieństwo nad polską ziemią. Niech tam, gdzie dotrze żywa woda spod progu Twego przybytku, powstaje życie. Niech ta ziemia zrodzi to, co zostało postanowione w niebie. Niech rodzi piękne drzewa, pełne liści na lekarstwo, do uzdrawiania narodów i pełne owoców. I wołajmy z całych sił: nie bój się, ziemio, raduj się i wesel, gdyż Pan dokona wielkich rzeczy. Halleluja!
Jest! Chwała Ci, Panie!
Nie wiem, czy wszyscy znacie słowa hymnu Boże coś Polskę przez tak liczne wieki. Chcemy to wszyscy razem zaśpiewać.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki
Otaczał blaskiem potęgi i chwały przed Twe ołtarze
blaskiem Twej opieki
od nieszczęść, które
pognębić
ją chciały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław
Przed Twe ołtarze.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Jeszcze raz. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały i tarczą Twojej wszechmocnej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze, przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę zdrową, Ojczyznę zdrową pobłogosław Panie.
Chwała Ci. Chwała Ci, Panie Jezu, chwała Ci, Jezu. Chwała Ci. Podziękujmy jeszcze Panu oklaskami i oddajmy Mu chwałę. Panie, uwielbiamy Ciebie!
Halleluja, halleluja, halleluja.
Uwielbiamy Ciebie! Uwielbiamy Ciebie, Jezu! Uwielbiamy Cię, Wszechmogący Panie!
Niech Twój duch zstąpi. Niech Twoja świętość się objawi.
Panie, uwielbiamy Cię! Uwielbiamy Cię, Panie! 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 Halleluja! Uwielbiamy Cię, Panie! Halleluja! Chwała Ci, Jezu! Uwielbiamy Cię, Panie! Halleluja! Uwielbiamy Cię, Panie! Halleluja! Halleluja! Chwała Ci, Jezu! Chwała Ci, Jezu! Chwała Ci, Jezu! Halleluja! Dzięki Ci, Panie! Halleluja! Halleluja! Dzięki Ci, Jezu! Dzięki Ci, Jezu!
Maluj, maluj to dla mnie. Wywyższamy Cię. Wywyższamy Cię, Panie nasz.
Halleluja. Amen. Amen. Teraz potrzebuję minutki na to, żeby usunąć tu rzędy. Teraz będzie też przedstawienie, które jest związane tematycznie z tym, co się tutaj w tym momencie działo. Także prosimy się zorganizować. Pierwsze rzędy będą 3 usunięte. Musimy się przenieść gdzie indziej. Proszę, nie rozchodźmy się, bo to nie jest jeszcze koniec. Po przedstawieniu będziemy mieć czas uwielbienia i chwalenia Pana. Halleluja. Dzięki Ci, Jezu.